Dzień dobry, nazywam się Andrzej Dawidziuk. Witam w serwisie Extra Time. W spotkaniach z nami będziecie mogli dowiedzieć się, jak wygląda trening bramkarski, dowiedzieć się bardzo dużo na temat środków treningowych, kiedy zaczynać trening bramkarski, co to jest trening bramkarski, jak również trenerzy będą mogli poznać różnicę między etapem nauczania i szkolenia i etapem trenowania. Są to dwa różne etapy w życiu piłkarza. My zajmiemy się na początku bardzo ogólnie etapem nauczania i szkolenia, czyli pierwszymi treningami, które można rozpocząć z dziećmi. W każdym zespole jest bramkarz, czyli bramkarz jest częścią zespołu. Jak ważną, myślę, że wystarczy zwrócić uwagę, że ma troszeczkę inne przywileje. Jest inaczej ubrany, inne przepisy go obowiązują, jak również ma możliwość reagowania jako ostatni zawodnik na to, co się dzieje przed jego bramką. Widzicie różnicę w grze bramkarza, więc musicie również zobaczyć i dostrzec różnicę w szkoleniu. Specyfika szkolenia bramkarza ma znamiona indywidualizacji, ale nie tylko, bo dzisiaj nie można powiedzieć, że bramkarz to tylko zawodnik, który stoi w bramce, działa we własnym polu bramkowym i ma zadania tylko działania w defensywie. Dzisiaj od bramkarza wymaga się zdecydowanie szerszego zakresu działań na boisku. Dlatego każde zajęcia muszą być oparte również o działania z zespołem. I nauczanie i szkolenie, jak również trening, musi być tak ułożony, żeby ta współpraca z zespołem była bardzo ścisła. O tym wszystkim będziemy mówić cyklicznie na stronie Extra Time.